46. Kaszubskie Łodzie Pod Żaglami w Chałupach. Pogoda, jak widać, dopisuje w przeciwieństwie do tego, co miało miejsce w zeszłym roku, gdzie niestety regaty się nie odbyły i trzeba było po prostu całą imprezę odwołać. No ale w tym roku, no, mamy chyba rekompensatę w pełni, bo łodzie wypłynęły już na wody zatoki. Mamy dziewięć załóg w kategoriach do 8 metrów długości i powyżej 8 metrów długości. Są również zgłoszenia załóg do wyścigów wiosłowych oraz do wyścigów pychowych. No jak zwykle w czasie naszego festynu są stoiska kulinarne, więc można oczywiście się posilić, czy to przetworami z ryby, czy ciastem, coś słodkim. Są miody, jest tabaka oczywiście, są również inne wyroby z rękodzieła, są hafciarze. Oczywiście, no jak zawsze też i nie zabraknie występu zespołów artystycznych, które rozpoczną się gdzieś pewnie około godziny 16. Wieńczyć będzie dzisiejszy wieczór kaszubska influencerka.